Dobra, słuchajcie, to jest pierwszy live, którego robię, więc w sumie ta sesja jest trochę testowa. I z tego, co już zacząłem, zdążyłem zauważyć. Cześć Piotr. O, jest pierwszy uczestnik, nie? Bo ten drugi Paweł Birecki, który się na czacie odezwał Wrocław, to tylko ja testowałem z innego konta, czy wszystko działa. Jest to, co w stosunku, z takich ciekawostek, tak? Jakby ktoś próbował robić live'y, to jest jakieś 20, chyba 30 sekund opóźnienia między tym, co ja mówię, a to, co wy widzicie. Także ta reakcja na przykład to, co, na to, co będziecie pisać, też może nie być natychmiastowa albo może być ze sporym opóźnieniem. Także może zacznijmy po prostu od tego, bo oczywiście no, nie tylko Piotr tu będzie jako jedyny testowy, że tak powiem, mojego pierwszego live'a, ale też będzie oczywiście ten, no nazwijmy to po prostu wprost, wideo dostępne na moim kanale, na moim profilu na LinkedInie. Pomysł generalnie na te live'y jest taki, że co tydzień, może trochę rzadziej, jeszcze do końca nie zdecydowałem, ale najprawdopodobniej co tydzień w poniedziałek będzie taki live, w którym będę opowiadał o jakimś temacie. Na początku wybrałem ten taki mój bazowy, jak ja widzę S&OP, dlaczego nie IBP, dlaczego uważam, że IBP jest mega game changerem dla wielu organizacji. To w kolejnych live'ach będę chciał bardziej od Was pozyskać informacje, czy to w krótkich ankietach, czy to właśnie w komentarzach tutaj na czasie w trakcie live'a, jakie tematy Was interesują i jakie tematy chcielibyście, żebym poruszył. I co jeszcze mam taki pomysł, że te live'y będą bardziej tak powiedzmy na żywo. Nie będę sobie pisał jakiegoś szczególnego skryptu, nie będę specjalnie się przygotował, bardziej chciałem, żeby to była taka trochę bardziej luźna rozmowa i tłumaczenie tego właśnie i to, co myślę na temat poszczególnych tematów, albo jakie rozwiązania mam na różnego rodzaju problemy, które będą, no, których będziemy chcieli po prostu tutaj porozmawiać. Ale zacznijmy od tego, co napisałem, czyli od zwiedzania <laughs> mojego biura, bo to jest w sumie pierwszy dzień, kiedy jestem w nowym biurze po przeprowadzce. Miałem być już w poniedziałek, ale tutaj pewne zawirowania, które za chwilę jeszcze zresztą zobaczycie. Na szczęście dzisiaj, teraz mi się na chwilę zawiesi pewnie obraz, bo odłączę kamerę, żeby wziąć ją do ręki, ale już jest z powrotem. Także w sumie no, mój Taki schowek na miotły, tak, tutaj pracuję, tutaj nagrywam różnego rodzaju materiały, tutaj jest tło, tu jest bałagan, taki mam widok z okna, a moje biuro było w tamtym biurowcu poprzednie, czy jakieś 600 metrów od obecnego. No, a co tu się jeszcze dzieje, bo możecie zobaczyć tutaj za drzwiami, za wewnętrznym oknem mam jeszcze las krzeseł, także tutaj to wszystko trwa, niemniej, uwaga, będzie jeszcze znowu przełączenie. No, Piotr tutaj pisze, żeby najlepiej 19, 20, tak żeby się w ciągu dnia trudno się wyrwać. Rozumiem, zastanawiałem się właśnie, jaka godzina będzie dobra, może faktycznie po prostu lepiej to zrobić w trochę późniejszej godzinie, ale tak czy inaczej, nawet jeżeli ktoś nie będzie mógł tego obejrzeć w trakcie dnia, to ten materiał po prostu będzie dostępny na moim kanale. Jeżeli się zapiszecie, to na pewno dostaniecie powiadomienie i będziecie mogli sobie to obejrzeć trochę po czasie. Nie wiem, czy po czasie można dodawać komentarze. Pewnie można, tak? Ale tej interakcji na żywo może trochę brakować. Także tak. Dobra, i słuchajcie, także mam gdzie znowu przyjmować gości. O, cześć Karol. Mam gdzie znowu przyjmować gości, więc jeżeli ktokolwiek, nie wiem, czy jest z Wrocławia, czy będzie przejazdem we Wrocławiu, to Fabryczna 6, zapraszam na kawę, dajcie znać jakiś namiar na mnie, to macie na LinkedInie albo telefon nawet na stronie internetowej, także śmiało, śmiało wpadajcie na kawę. Ekspresu wprawdzie jeszcze nie zamontowali, ale za chwilę powinien być. Dobra, zebrało nam się już 4 osoby łącznie z moim, że tak powiem, fejkowym kontem do testów różnego rodzaju, także jest więcej niż zakładałem jak na pierwszy live. Przejdźmy do głównego tematu, czyli czym dla mnie jest S&OP. S&OP dla mnie to jest przede wszystkim proces decyzyjny. Sales and Operations Planning, tłumaczy się to wprost jako planowanie sprzedaży i operacji, chociaż i tutaj operacji rozumianych jako wszystkie działy operacyjne, bo mamy sprzedaż w rozumieniu takim, że są to wszystkie działy odpowiedzialne za kształtowanie popytu, za pracę z tym popytem, czyli sprzedaż, marketing, ale też mogą to być działy związane pośrednio czy bezpośrednio z tworzeniem nowych produktów, z wdrażaniem tych nowych produktów, tak, z szukaniem pomysłu, bo to są rzeczy, które faktycznie wpływają nam bardzo mocno na to, jaki jest popyt, tak? Marketing oczywiście, jakieś działy PR-owe czy wszystko inne, co może kształtować, co może dawać nam też informacje na temat, jaki ten popyt może być i w to wchodzą na przykład też badania rynkowe, a jako tą drugą stronę operację to jest wszystko to, co zapewnia podaż, czyli to, co my potrzebujemy, żeby dostarczyć produkty, żeby dostarczyć usługi, które oferujemy na rynku i które chcemy sprzedać, które nasi klienci będą chcieli kupić i nam za nie zapłacić. I w przypadku firm produkcyjnych będzie to oczywiście produkcja, magazyny, utrzymanie ruchu, zakupy, dostawcy, wszystko to, co jest potrzebne, żeby faktycznie ten nasz produkt dostarczyć. W przypadku firm usługowych, bo tak S&OP, Sales and Operations Planning, też sprawdza się świetnie w firmach usługowych jako koncepcja i zastosowanie tych zasad, tego frameworku, tak to nazwijmy, też się fantastycznie sprawdza w firmach usługowych. Z ciekawostek to nawet ja osobiście w jednoosobowej działalności można powiedzieć, że robię sobie S&OP, czyli weryfikuję, ile tam mogę sprzedać, jakie mam zasoby w postaci czasu, bo to jest mój główny czas, moja dostępność czasu, ewentualnie osoby, z którymi współpracuję przy różnych projektach. To są moje zasoby, które tutaj weryfikuję w ramach procesu S&OP, które planuję. Na przypadku różnych firm usługowych to może właśnie być ilość koderów, ilość handlowców, ilość konsultantów, czy ilość i sklepów, ich lokalizację. Tak, to mogą być te zasoby, które powinniśmy rozumieć w kontekście właśnie operacji w tym naszym całym procesie Sales and Operations Planning, czyli te zasoby, ludzie, sprzęt, pojazdy, fabryki, budynki, które my potrzebujemy jako zasoby, żeby być w stanie dostarczać tyle produktów, tyle usług, ile nasi klienci potrzebują, albo też ile my chcemy im tego zapewnić. I teraz tak, proces S&OP, no, jest to taki comiesięczny proces weryfikacji planów i spójności tych planów po stronie sprzedaży i po stronie operacji, tak? Czyli ok, to ile my chcemy sprzedać, ile mamy budynków, ile mamy produkcji, w firmach produkcyjnych to oczywiście plan produkcji. Tutaj dzisiaj mam nawet po południu, czy tam nawet wieczorem z jednym z czołowych ekspertów od planowania w Polsce calla, żeby sobie wyjaśnić, czym jest MPS, a czym nie jest. Dlatego nazwijmy to planem produkcji na razie.
Czyli plan produkcji, czy ten plan produkcji i czy mamy odpowiedni materiał zabezpieczony pod naszych dostawców, materiał zabezpieczony, że ten plan produkcji zrealizować, czy pod to, ile planujemy zapasów, czy mamy wystarczające magazyny, czy mamy flotę transportową zabezpieczoną, żeby to wszystko dostarczyć do klientów, tak? I to do tych właściwych klientów, właściwe produkcje i we właściwym czasie. I czy to się spina. Co miesiąc chodzi o to, żeby przejrzeć i zobaczyć, czy te plany sprzedażowe, produkcyjne, zakupowe i wszystkie inne możliwe, czy marketingowe, czy tam nam się coś nie zmieniło w międzyczasie, że my powinniśmy nasz kurs korygować. To jest trochę nie powiedziałbym w kontrze, ale jeżeli byśmy wzięli taki bardzo mocno ortodoksyjny model, w którym my tworzymy na przykład budżet roczny i w ten budżet roczny formułujemy na cały rok i tam robimy sobie to balansowanie, że mamy faktycznie te nasze operacje i sprzedaż dobrze zbilansowane i później przez cały rok realizujemy. Jak nam się nie udaje, no to co? No to okej, to co zrobimy, żeby zrobić recovery do tego budżetu? Tutaj podejście jest, no, w większości firm nie da się tego budżetu zignorować, ale tutaj mamy weryfikację tego, ok, czy ten budżet, mamy szansę na to, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ten budżet, czy ten plan, który mieliśmy oryginalnie, czy on w dalszym ciągu powinien być aktualny. Bo jeżeli robimy założenia do budżetu rocznego we wrześniu na przykład, to czy w kwietniu, jak działamy, czy te założenia z września są w dalszym ciągu aktualne? W wielu biznesach mogą nie być. I ta korekta kursu i umówienie się wspólne, jak na te zmiany na rynku, na to, że zmienia się zachowanie klientów, na to, że mamy jakieś problemy produkcyjne, tak, na produkcji, że mamy jakieś problemy jakościowe, w jaki sposób my jako cała organizacja będziemy tutaj reagować, tak? I po to jest ten proces, żeby faktycznie to, co powiedziałem na samym początku, to jest proces decyzyjny. To jest proces po to, że my się spotykamy co miesiąc w ramach, nie wiem, demand, nawet czasami tam jest, nie wiem, po 3, 4, 5 spotkań w ramach tego procesu, ale my się spotykamy na tych spotkaniach demand review, na supply review, capacity review, na pre-S&OP, S&OP review z zarządem, nie po to, żeby sobie poglądać slajdy, nie po to, żeby dostarczyć, i proces S&OP nie jest po to, żeby dostarczyć slajdy dla zarządu na S&OP review, tylko po to, żeby w ramach tych spotkań, w ramach tego procesu i tego procesu komunikacji, bo spotkania służą tylko i wyłącznie komunikacji, żebyśmy faktycznie byli w stanie uspójnić uspójnić decyzję, w jaki sposób będziemy reagować na różnego rodzaju zmiany, które czy u nas wewnętrznie w organizacji się dzieją, czy dzieją się na zewnątrz organizacji, na przykład z punktu widzenia klientów, czy makroekonomii, czy czegokolwiek innego. I teraz tak, no i to jest ten światek S&OP. I teraz było pytanie jeszcze w moim opisie, czemu nie IBP? No bo jest, przynajmniej jak się wklika w internet, to na przykład na zachodzie jest dużo więcej informacji odnośnie właśnie IBP, takiej wiadomości, powiedzmy, że ktoś wdraża IBP, że gdzieś się mówi to o IBP, czyli Integrated Business Planning, o S&OP jest troszeczkę mniej. Jeżeli chodzi o to, czym jest dokładnie IBP, to odsyłam na mój kanał na YouTubie, tam w ostatnim materiale to dosyć wyjaśniłem, ale tak pokrótce. Chodzi o to, że wiele osób uważa, że właśnie S&OP to jest tylko porównanie tej sprzedaży i tej operacji i najczęściej sprowadzonej tylko i wyłącznie do planu produkcji. Jak to porównamy jeszcze na jakimś wykresie i taka tabelka albo wykres, który nam pokazuje, ok, tak idzie sprzedaż, tak idzie produkcja, tu mamy różnicę, to to jest S&OP. Tylko S&OP powinno wychodzić jeszcze troszeczkę dalej, tak? No bo takim, jeżeli my na przykład spotykamy się co miesiąc i robimy zmiany w naszych planach i wiemy, że one odbiegają na przykład od budżetu, no to takim kluczowym pytaniem, na które musimy znać odpowiedź, to jest ok, a jaki to będzie miało wpływ na wynik finansowy, więc zaangażowanie finansów jest tutaj bardzo potrzebne. I kolejna rzecz to jest kwestia tego, że jeżeli przeglądamy te plany z zarządem na te 12, 18, czasami na więcej miesięcy do przodu, no to to spotkanie z zarządem czy z najwyższym kierownictwem, jak to się ładnie mówi, ma też nam zapewnić to, że te plany są spójne ze strategią firmy. I w tych właśnie dwóch aspektach wiele osób doszukuje się różnicy między IBP i S&OP, że S&OP to jest zderzenie tylko i wyłącznie sprzedaży i operacji w formie najczęściej po prostu planu produkcji, a IBP to jest rozszerzone o finanse, o strategię, o inne funkcje. Tylko z mojej perspektywy to nie da się robić skutecznego S&OP bez zaangażowania finansów, bez zadania sobie pytania, czy to, co my tutaj zaplanowaliśmy jako zespół i poszliśmy z tymi planami do zarządu, czy to jest spójne z naszą strategią, czy nie. Więc nie da się robić S&OP, które by nie spełniało, albo inaczej, nie powinno się robić S&OP, które nie spełniałoby tych wymagań, które gdzieś tam w literaturze czy w przestrzeni internetowej są stawiane przed IBP. Więc jak to jeden z prezesów Jeden z moich klientów właśnie zadał mi ostatnio pytanie, czy ja między zintegrowanym planowaniem biznesowym i S&OP stawiam znak równości. Tak, stawiam znak równości, bo dojrzały proces S&OP dobrze wdrożony to jest to samo, co możemy wyciągnąć z definicji IBP, gdzie definicja z IBP bardzo mocno zawsze się odnosi do procesu S&OP, więc dla mnie można te pojęcia stosować bardzo zamiennie po prostu, tak? Też jestem daleki od tego, że mówi, że o, nie powinniśmy używać IBP tylko i wyłącznie pojęcia S&OP. Jeżeli ktoś potrzebuje, dla niego jest bardziej sexy, o, tutaj właśnie Karol wyskoczył mi, czy nie jest przypadkiem tak, że cokolwiek z biznes w nazwie brzmi lepiej? Tak, ja właśnie mówię, że IBP brzmi dużo bardziej sexy, dużo bardziej trafia do prezesów firm, do zarządów niż jakiś tam Sales and Operations Planning, bo oni, wiele osób, z paroma osobami ostatnio się spotkałem, którzy właśnie mówiąc do nich o S&OP, to oni widzą tylko bardzo mały wycinek tego, czyli zbilansowanie planu sprzedaży i planu operacji, a to, co jest szerzej, to dla nich już jest na przykład coś innego. Tak? I staram się z tym walczyć, staram się trochę edukować, że faktycznie S&OP to jest to, co możemy rozumieć pod pojęciem też IBP, to spełni wszelkie wymagania tego procesu IBP, jakbyśmy sobie tego nie zdefiniowali, nawet do tego stopnia, że zacząłem już wszędzie, że tak powiem, w komunikacji wpisywać to S&OP łamane na IBP, żeby też no, jakby mieć bardziej klarowny też przekaz, może nie wiem, czy on jest bardziej klarowny, jak to daję przez łamane, ale powiedzmy też trafiać do tych osób, które S&OP uważają za jakiś wycinek procesu IBP. A dlaczego nie używam IBP, tylko S&OP? No bo we wszystkich firmach, w których, inaczej, w pierwszej firmie, w której pracowałem, czyli w Volvo, proces ten nazywał się S&OP, w drugiej nazywał się SIOP, w trzeciej go akurat nie było, ale ta nazwa oryginalna S&OP jakoś ze mną została i tak to zacząłem używać, więc można powiedzieć, że pewnie przez przypadek. Możliwe, że jakbym był w innym miejscu, w innym czasie, to robiłbym to samo i używał do tego nazwy IBP. I słuchajcie, miało być 15 minut, jest już 19, z 5-minutowym zwiedzaniem biura i moim gapieniem się, <laughs> czemu ja jeszcze na ekranie nie widzę tego, co robię i orientując się, że jest 30 godzin, 30-sekundowe opóźnienie. Ostatnia rzecz jeszcze tylko, dlaczego ten proces, niezależnie od tego, jak go nazwiemy, SIOP, S&OP, IBP, DP-S&OP, jeszcze parę innych wariantów jest, Marketing nie lubi próżni, tak? Trzeba się czymś wyróżnić na rynku. Tak podobno powstało IBP właśnie, żeby się wyróżnić od S&OP. Dlaczego ten proces jest game changerem? Jedna z najprostszych rzeczy, ludzie ze sobą nie rozmawiają w organizacji. Praktycznie na każdym spotkaniu, pierwszym spotkaniu S&OP, na którym zaczynamy rozmawiać, ok, tak wygląda nasza prognoza sprzedaży, tak wyglądają nasze zdolności produkcyjne, takie są plany marketingowe, tak to się przekłada na finanse, tutaj mamy lepszą marżowość, tutaj mamy gorszą, tutaj mamy takie problemy z dostawcami. Ludziom bardzo często otwierają się oczy. Hasło pod tytułem nigdy wcześniej nie rozmawialiśmy o tych tematach w tym gronie, albo typu jak to, ja nie wiedziałem, że tak się te plany zmieniają, ja nie wiedziałem, że my mamy takie plany, ja nie wiedziałem, że to się będzie działo, to ja muszę iść i popatrzeć, bo ja nie wiem, czy ja mam zasoby na to, tak? I faktycznie taki prosta rzecz, można by się, że tak powiem, wydawać, że tam zbierzemy parę osób w jednej sali i wcześniej, że tak powiem, poprosimy je o przygotowanie niektórych rzeczy i o to, żeby przed spotkaniem jeszcze ze sobą porozmawiały i później na spotkaniu zaprezentowały te wszystkie rzeczy, że to tak bardzo będzie na biznes wpływało. Też dużym takim, powiedzmy, argumentem, czemu S&OP jest potrzebne, moimi najlepszymi klientami są prezesi firm i osoby zarządzające, które pracowały w firmie, gdzie S&OP, czy IBP, czy SIOP było, idą do nowej firmy i tam tego nie ma. I oni bardzo tęsknią. I wtedy, że tak powiem, często odbieram właśnie telefony typu na przykład Paweł, słuchaj, zmieniłem robotę, przeszedłem z tej firmy do tej i potrzebowałbym znowu twojego wsparcia we wdrożeniu S&OP, więc niech to będzie rekomendacją samą w sobie. I słuchajcie, dzięki za udział, tak. Tak jak mówiłem, jest 2 razy więcej osób niż się spodziewałem. Czy teraz to oglądacie, Karol i Piotr, czy będziecie to oglądać później? Dajcie znać w komentarzu, o jakim temacie chcielibyście, żebym opowiedział następnym razem. I następnym razem postaram się jednak trochę bardziej streścić to do 15 minut. Dajcie też znać, jak podobała Wam się taka forma, powiedzmy, nieustrukturyzowana, bez prezentacji. Czy to ma sens, czy nie? Zobaczymy. Potestuję, popróbuję. Jak się okaże, że no nie daje Wam to odpowiedniej wartości, to może wymyślę jeszcze coś innego albo temat zarzucę. Dobra. Tymczasem sam bardzo dziękuję, Karol, Piotrek, za udział w dzisiejszym live'ie, a pozostałych zachęcam do wklikiwania się w kolejne, może o innej porze. Może za tydzień w poniedziałek faktycznie spróbujemy to wieczorkiem. Dobra. Tymczasem cześć.